Witajcie, widzowie. W tym odcinku, specjalnym odcinku, znaczy specjalnym odcinku na tych, co są aktualnie na live'ie, ale specjalnym odcinku, bo jest to jedyny odcinek, który nagrywam przy okazji na live'ie. Ale witam was na odcinku o Poppy Playtime, znanym maskotkowym horrorze, moim ulubionym, i spodziewajcie się tego, że będę go cały czas wychwalać, bo na to zasługuję. Zapraszam do odcinka. A dlaczego ten maskotkowy horror jest taki dobry, pewnie zapytacie. A już wam odpowiadam. Poppy Playtime to seria czterech chapterów, które zapoczątkowały płacenie, płacenie za każdy chapter. Ale oprócz tego wnowili wiele innowacji i wiele bardzo fajnych funkcji. I ja bardzo ich za to lubię. Omijając już chapter trzeci, bo to jest genialny chapter, to oprócz tego to naprawdę ten... Postacie są tam mega zbudowane, wiele razy mogą przestraszyć. Znaczy mnie to nie straszą oczywiście, bo, bo jestem totalnym tym, oprócz ogórków. To mnie straszy. Ale oprócz tego naprawdę Poppy Playtime jest naprawdę niedocenianym maskotkowym horrorem za grafikę te, i no, grafikę głównie, ale też fabułę i to, jak jest przedstawiane, cały świat przedstawiony. To zdanie miało bardzo dużo sensu, co nie? Fandom Poppy Playtime jest bardzo duży i sam do niego należę. Dodatkowo ogólnie sam do niego należę. Sam mm, skomunikowałem się z DogDayem odnośnie nagrania filmu, do którego, który już jest na kanale od dawna, od jakichś trzech miesięcy. Nie, od dwóch miesięcy może jakoś tak. Okej, ale mówiąc szczerze, fandom jest tego naprawdę duży, a jeśli mam na myśli duży, to mam na myśli bardzo duży. Aktualnie zastanawiam się nad zrobieniem pewnego dubbingu, ale może nie będę nic zdradzać. Gra, jak mówiłem, ma cztery chaptery, a każdy z nich ma własną unikalną postać przewodnią. W jednej jest to Catnap, w drugiej Doey. Nie wiem, czy mam go uznawać za złoczyńcę, ale niech będzie. Ogólnie też każdy chapter ma u- unikalne miejsce i zawsze się nie kończy y, spadaniem w windzie, tak jak w przypadku innej gry, ale nie wiem totalnie, o jaką grę mi chodzi.
Jeśli chodzi o to, czy Poppy Playtime jest straszne, to ja pamiętam, że za dzieciaka się bardzo strasznie bałem. Znaczy nadal jestem dzieciakiem, ale jak tak miałem osiem lat, to tak się tego bałem jakby. Yy, I pamiętam, że jak wychodził trzeci chapter, to też się strasznie bałem, ale nie był to takie przerażenie jak na przykład na filmie F NAF. Yy, ale ogólnie już po czwartym chapterze to ten strach się obniżył i teraz mi się podoba. No, tak to wygląda. Jeśli chodzi o wykonywanie swojego zadania, wykonuję je perfekcyjnie, jakby lepiej yy, nie można było tego sobie wywnioskować. Dodatkowo jakby naprawdę proponuję samemu zagrać, bo naprawdę bardzo fajna mu gra. Jeśli chodzi o dramy, to dram twórcy mieli trochę. Tak minimalnie. I najwięcej było przy promocji pierwszego chaptera. Była ta drama z zakazywaniem kupowania Huggy Wuggy, bo ta, ta zabawka... Jak tutaj powiedzieć? Bo ta zabawka dusi dzieci i, i w ogóle je de- dysmoralizuje i w ogóle nie kupujcie tego. Albo drama z N F T. Ta, to akurat była poważna sprawa. Jak tak się nad tym zastanowić. Ale później chyba dram już nie mieli, oprócz czwar- wyjścia czwartego, bo był strasznie pobugowany. Odpowiadając na wasze pytania, wszystkie pytania, moim zdaniem Poppy Playtime to jeden z najlepszych maskotkowych horrorów, który po- powstał do tej pory. Dorównuje mu jedynie inny maskotkowy horror, o którym będziemy sobie mówić przy następnej okazji. A więc ja byłem Kacperwirusik, proponuję zadawać pytania Dogdayowi, bo może wam odpowie. I widzimy się w następnym odcinku. I tak, Poppy Playtime to bardzo dobry maskotkowy horror.